Dalej jazda! Siemano drodzy widzowie, wróciłem z kina z filmu Dalej jazda 2 <laughs> z Marianem Opanią i Cezarym Pazurą. Według mnie film jest o wiele bardziej śmieszniejszy niż część pierwsza. Ma więcej gagów, fajne, wyjątkowe sceny, bardzo ciepły, sympatyczny film, tak jak jedynka. Posiada polskie, fajne krajobrazy pokazane. Historia dalej dwóch staruszków, którym odbija po prostu do głowy. Treści nie będę wam zdradzał, ale bardzo, bardzo polecam, mimo że to nie jest film ogólnie o podróży, ale to, co się dzieje w filmie, jest naprawdę bardzo śmieszne i uważam, że będziecie się śmiać od pierwszej minuty. Byłem z jedną osobą, która mnie na początku filmu upominała, że ja się śmieję. Dziwne, bo się śmieję na komedii, a potem ta osoba przez większość filmów śmiała się głośniej w ogóle ode mnie, także film jest bardzo śmieszny. Wszyscy w kinie ogólnie się śmiali i ogólnie wam polecam i taka moja szybka ocena to jest 10 na 10. Także film jest ciepły, miły, sympatyczny i prześmieszny. I Wiktor Zborowski też fajną rolę swoją odegrał. A ja jutro pewnie pójdę na maraton horroru, <laughs> czyli będę już w ciągu miesiąca na trzecim maratonie w kinie po Władcy Pierścieni i Grenlandii. Także to już będą krótsze maratony, bo już 11,5 godziny w kinie. Na razie maratonu takiego nie ma. Już wytrzymałem wersję reżyserskie Władcy Pierścieni, a jutro, jak się uda, o 23 będzie powrót do Silent Hill, na który <laughs> pójdę, jeśli pójdę to trzeci raz. Skażenie i Dźwięk Śmierci. To będzie taki maraton antywalentynkowy. A jutro, a pojutrze pewnie pójdę do kina. To się jeszcze też okaże na film Wichrowe Wzgórza. I jeśli będę na tych filmach, nagram dla Was tutaj recenzję. Także obserwujcie mój kanał. Pod koniec lutego będzie Pojedynek, film o II wojnie światowej. Był zwiastun w kinie i bardzo mnie w ten film zainteresował. W maju Mandalorian, w czerwcu Dzień Objawienia, film najnowszy Stevena Spielberga. Chcę go obejrzeć. W lipcu Odyseja, też mam ochotę go zobaczyć, film Nolana, twórcy Interstellar i tego o bombie atomowej Oppenheimer. Wrzesień Resident Evil, druga połowa tego roku Godzilla Minus One, w grudniu film 0 AD, czyli zerowy rok, film o Jezusie Chrystusie, jak był mały. I tutaj jest bardziej film o ucieczce Marii i Józefa z Jezusem przed zemstą Heroda. Grudzień Avengers Doomsday, Pasja 2 Marzec i maj za rok. Maj za rok Street Fighter. Trochę się teraz jąkam, bo jadłem tylko, jest tłusty czwartek, dwa pączki. <laughs> Kawę piłem i tyle, a jest już godzina 16, jeszcze nie jadłem obiadu. Pewnie wieczorem zjem, bo jeszcze mam Pączki do obalenia <laughs> i grudzień za rok polowanie na Golluma. Także te filmy, większość z tych filmów będę chciał obejrzeć, a te filmy ogólnie mnie osobiście interesują. Także polecam wam ten film, Dalej jazda 2. No i mówię, jeśli jutro i pojutrze będę w kinie, to kolejne recenzje zobaczycie na moim kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć, hej. Najbardziej podobała mi się scena spowiedzi Mariana Opani u Cezarego Pazury i najlepszy tekst: mam dla ciebie awokado.